A co na woreczek żółciowy? Co ciekawe, w tym przypadku badania z dwa tysiące szóstego roku wykazały, że już dwutygodniowa kuracja wykazała stuprocentową efektywność. Poprzez polepszenie się funkcji woreczka żółciowego zanikały objawy zastoju żółci, polepszały się wskaźniki biochemiczne wskazujące na lepsze funkcjonowanie wątroby. W terapii wzięły udział kobiety i mężczyźni w wieku od dwudziestego drugiego do pięćdziesiątego ósmego roku życia. Przez dwa tygodnie podawano im mieszankę miodowo-pyłkową po dwie łyżeczki rano i w południe na trzydzieści minut przed posiłkiem oraz trzy razy dziennie ekstrakt z propolisu, jak również dwa razy dziennie mleczko pszczele pod język. Dodatkowo terapia była wspierana naparem z dzikiej róży. Oczywiście, tak jak wspomniałem, poprawa stanu zdrowia była w stu procentach przypadków, jednakże była ona zróżnicowana. W czterdziestu pięciu procentach przypadków stan zdrowia pacjentów był bardzo dobry. W dwudziestu pięciu procentach uległ wyraźnej poprawie. W pozostałych trzydziestu procentach poprawa była niewielka, ale również była.